Wszystko? Wszystko. Okej. I guess, że wszystko jest git. Yy, ale lag. Jesus, moje oczy, zapominam, jak ta gra jest jasna. Siema, witam serdecznie bardzo, tutaj Chucken w kolejnym odcinku na moim kanale z gry pod tytułem FNAF Freddy Pizzeria Clicker. Ja się zastanawiam, co wy widzicie w tej gierce. Like, myślałem, że ja zrobię z tego jeden odcinek i nie wiem, zapomnę o tej grze na kilka lat znowu, ale okazuje się po komentarzach, że chcecie więcej. Tak więc zróbmy jeden taki mały myk. Napiszcie mi w komentarzu, dlaczegoż tak bardzo podoba wam się yy, oglądanie, jak klikam w pizzę i próbuję dźgać dzieci. Day seven, dobra, kolejne siedem, sześć, siedem dni trzeba znowu przejść, żeby było jak w poprzednim odcinku mniej więcej. Nie wiem, jak mi to zajmie, nie wiem, jak mi to wyjdzie. <coughs> Przepraszam, <laughs> jeszcze jestem lekko chory, dlatego będzie, będzie mi się lekko kaszleć. Dzisiaj chyba podblokowuję nowe charakterki i nowe gierki, które tutaj będę miał oczywiście. Darmowy item sobie wezmę, oczywiście granie w gry. I kolejną naszą grą <laughs> będzie odblokowanie Freddy Goes Fishing, ewentualnie Freddy in Space. Są to dwie najcięższe gierki, które yy, można dostać, ponieważ Freddy in Space to jest po prostu Flappy Bird. Freddy Goes Fishing jest mało intuicyjne, coś tam niby skrywa, ale dokładnie no nie wiem co. Więc wystarczy, że zerknę, wystarczy, że zbiorę teraz pieniądze. Na chwilę obecną jeden tysiąc to jest jed... <laughs> ten dziesięć pizz. Ewentualnie tysiąc to jest dziesięć? A nie pamiętam, ile było. Żeby się nie okazało, że naklikam się w sumie, to czternaście to może być tysiąc czterysta, tysiąc pięćset w sumie faktycznie kasy. To musiałbym nabić tego dnia co najmniej pięćdziesiąt tysięcy, co jest w sumie kinda niemożliwe. No chyba, żebym musiał klikać cały czas. Ewentualnie też trochę mogę pograć w tego, w minigierki, czyli dźganie dzieci oraz Exotic Butters, ewentualnie Fruity Maze. Dobra, easy. W sumie myślę, że level five to unlock. Okej. Na chwilę obecną mam takie... takie se. Te całe... Te pioseneczki. Odblokuję sobie więcej pizz za kliknięcia w sumie, bo to jedyne mogę odblokować na chwilę obecną. Dobra, to zbieram K, ewentualnie pogram dla expa. Let's kill some children.
Why, hello there. Go sport.
Well shit. Tyle było z gierek.
Come on, come on, come on, come on. Uff, do pięćdziesięciu tysięcy, come on. Nice. Okej. Czyli będę miał na kolejnego minigame'a na następny tym. Chociaż nie wiem, czy uda mi się zdobyć dwa minigamy w tym jakże odcinku. Bo przypuszczam, że kolejny minigame będzie kosztował co najmniej... A, kolejny nose click. Yy, będzie kosztował co najmniej piętnaście albo nawet i dwadzieścia tysięcy. A jest to duża, duża kwota. A, no i mnie zhakierował. Ile, czy, czy się nie myliłem? Tak, to jest pięć tysięcy kasy. Czyli mam na minigame'a... Hmm, Freddy's Fishing bym odblokował, bo jestem ciekaw tej minigry. Ja w nią grałem rzadko. Tam trzeba chyba wyczaić, którą rybę trzeba dobrze kliknąć. No i na sam początek zżerasz mi energię, śmieciu. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. E, dobra, odbieramy darmowe gry i odblokujmy za, za piętnaście tysięcy, czyli piętnaście tysięcy i dwadzieścia tysięcy, dobra. Ten prezent fajnie by było odblokować. Tylko trzeba to wyczaić. A fuck. No, znowu złowiłem rybę i co? Co mi to daje? Pizzę? Niezbyt ogarniam tej gry. No nie, no. Mm. Do dupy jest ta gra. No i zmarnowałem cały jeden dzień. Na co, kurwa? Nawet nie komplitnąłem minigame'a. Ta potrzeba tych całych play tokenów jest trochę uciążliwa. Nic kuźwa nie odblokuje, jedynie unboxing kuźwa mnie tylko czeka. Dobra, postaram się poklikać jak najwięcej, co najmniej też do pięciu tysięcy, żeby kolejną minigierkę odblokować. Spróbuję w następnym dniu cokolwiek złowić ten prezent tam na dole. Ja nigdy tej minigry nie przeszedłem, jeżeli mam być z wami szczery. Dobra, zobaczmy, co takiego w giftboxach. Ciekawe, co mi dropnie. Prawdopodobnie gówno, jak zwykle clock. To może mi przedłużyć dzień. Ale po co? Na co? Dlaczego? Hmm. Co nowego? U Freddy'ego? Nie, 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 no, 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 no. That would be evil, no, no. Ale mamy tutaj Chikę! Jej! Uff, wow, hurra! Kozak, chociaż jeden charakter odblokowany. Fajnie by było, jakby jeszcze co najmniej dwóch by mi odblokowało przez te giftboxy. Ale jak widać nie chcę. Kurka, rurka. Standard Pizza Production. No dobra, to ci upgrade'niemy też do piątki, powiedzmy.
Produkujcie pizzę. Challenges. Jeszcze dwa charaktery do kolejnego wypełnienia tego questa. Tutaj jeszcze co najmniej dwa tysiące kliknięć mi zostało. Master Player muszę też wypełnić. Hmm. O, oczywiście. Śmieć mnie zhakował na sam koniec. Wow. pięć tysięcy osiemset. Nieźle, nieźle. Kurna, tego <laughs> Frediego muszę obczaić. Muszę ten prezent tam na dole jakoś zdobyć. Tylko kurde, ciężko jest z tymi rybami. Coś... Ja nie wiem, czy, czy ja coś dostaję, jak ja te ryby wyłowię. I can try, but ale, ale kurde... Kur... Boże? Nie no, kur... Nie no! Nic nie dostaję za złowienie tych pierdzielonych rybek. Dobra, pięć tysięcy, kurwa, zarobione. Czas pootwierać boksy. Chociaż i tak gówno z, z nich mi dropnie. Standard, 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 standard. Kozak. Nic ciekawego, nic nowego, nic oryginalnego. Chociaż nawet klikać nie muszę, mogę poulepszać mniej więcej troszkę te animatrony, żeby robiły jak najwięcej. No, tak na kliknięcie nawet dobrze im idzie. No, brakuje mi jeszcze ilu tych charakterów. Kuźwa, teraz dużo. A, legenda, a dopiero przy dniu, po dniu dziewiątym, czyli po tym dniu będę w stanie zdobyć jakieś lepsze charaktery, bo ja wszystkie chyba standardy już odblokowałem. Tak tutaj piszę, jest napisane w sumie. Rare charakter dopiero od dnia dziewiątego. I potem, dobra, czyli lepsze charaktery tak naprawdę odblokuję dopiero po tym dniu. Okej. Kolejne pięć tysięcy zarobione. Zarąbista dniówka. Kuźwa, chciałbym tyle zarabiać jednego dnia. Kuźwa, to jest dosłownie fortuna. Dobra, gdzie mnie hakierujesz, śmieciu? Tutaj. Czas na zebranie jakichś legendarnych charakterów i tym razem zagram tylko raz w tego zasranego, w to zasrane łowienia. Potem wymaksuję Exotic Butters, bo to jest najłatwiejsze. Potem Kill Children, zobaczymy. To jest mój last try, bo kurde, na dzisiejszy może odcinek, a może na ten dzień. W następnym dniu też spróbuję. Będę próbował każdego dnia, no ale wciąż. Ciężko jakkolwiek wyłapać tutaj idealną przerwę między nimi.
Kurna, już chciałem puszczać. Nie! No kurwa, ale mi uciekł. A, dobra, rąbać to. Maksujemy Exotic Butters. Nice. You win. Easy gierka. To jest jedna z tych łatwiejszych, więc... O, i mam srebrną gwiazdkę, czyli muszę przejść kilka razy grę, żeby zyskać gwiazdkę. Okej. To już ogarniam. Dobra, dobra, dobra. Jest to już nawet git, że tak powiem. Ry Oczywiście Springtrap na sam początek po odblokowaniu rare charakterów. Kurna mordeczko, witaj mój ulubiony ziomeczku. Special charakter. B B. Kolejny rare, Phantom Freddy. Co wy robicie? Springtrap, Rare Pizza Production. Gdzie jest ta B B? With Special Pizza Production. Czemu nie mogę cię ulepszyć? A, tokens need to upgrade. A ja mam tylko dziesięć tokenów. Okej. <laughs> Okay. Dlatego nikogo nie mogę upgrade'nąć. Dobra. Co trochę poklikam, poklikam na tyle, żeby mieć na kolejnego minigame'a. A będzie to Freddy in Space, Flappy Bird, tak zwany. To już może będzie łatwiejsza niżeli sam Freddy Goes Fishing. Kill the Children też będę chciał wymasterować na co najmniej srebrną gwiazdkę. Żeby było koksuwa. Gdzie ty mnie hakierujesz? Wywalaj. Teraz będę odblokowywał samych <laughs> rare, Le- Legendary oraz Special. Bo wszystkie standardy mam już odblokowane. Chyba na samym początku odblokują mi się tylko te rary, więc... Dobra, muszę trochę poklikać, żeby zyskać kolejny... O, żeby mieć piętnaście tysięcy na kolejnego minigame'a. Dobra, jest git. Pootwieramy trochę nowych charakterów. Epic! Nightmare Foxy. Uuu. Kolejny rare charakter. Standard tokens. Standard tokens. Mogłem te tokeny zostawić na ulepszenie tamtych. Ale Springtrapa mogę ulepszyć już, bo to jest rare. Epika nie mogę. Dobra, to mogę ich trochę poulepszać w sumie fakt faktem. Gdzieś ty mnie sakierował. Tu. O! I piętnaście prezentów! Dobra, dobra, robimy opening the next box. Kolejny epic charakter. <laughs> Kurna, same Nightmare'y teraz odblokowuję. E, Phantom Mangle, okej, special drop. Tylko muszę też uważać z wydaniem tych pieniędzy. Bo ja chcę mieć na minigame'a. To może być ciężko. To zanim może ich poulepszam, poklikam jeszcze.
No, za niedługo będę mógł kolejne piętnaście tych, tych zebrać. piętnaście prezentów. <laughs> A jak kliknę z trzysta razy jeszcze. No to nie problem w sumie. I tak muszę poklikać, żeby zdobyć kolejne pięć tysięcy. Żeby potem też poulepszać charaktery. Kurna, ale jadą z tymi pizzami. Kozak, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy. Z trzydzieści razy jeszcze kliknę i będę miał piętnaście prezentów. Dobra, kolejny challenge zrobiony. Czas na opening dwudziestu aż prezentów. Spe... Bon, bon. Nie, bonet mi się wychylał, kuźwa, na tym. Na ekranie musiałem go klikać. Już się wystraszyłem przez chwilę. Fantomy wszystkie chyba odblokowałem już. O, kolejny Nightmare. I tylko tokeny. O, coś tam dostałem, jakieś ulepszenie. Cóż to jest za ulepszenie? Auto load, nose click. Click icon pizza. O, dwa razy pizza from clicks. To se ustawię następnego dnia. Dobra, teraz z tą produkcją nieźle jadą. Dostanę sześć tysięcy kasy za ten jeden dzień. Zarąbiście. Jeżeli tak dalej pójdzie, to nawet klikać nie będę musiał. Teraz pytanie, kogo bym mógł ulepszyć? Myślę, że epiki może ulepszę faktycznie. Mm. Dobra, mini game Freddy in Space. Odblokujmy. Eee, <laughs> zanim do tego przejdę, mm, w character on the same level. To bym musiał chyba Fre Funtime Freddy'ego odblokować. Dobra, odblokuję, ulepszę cię raz. Nightmare Pimpusio ulepszę też raz. Ciebie też. I już nie mam. A nie, mam nadal fast tokeny. To Nightmare Fredbear. I już mam, już mam tysiąc zarobiony, nawet bez kliknięcia, what the fuck. Dobra, czas zagrać w ten Freddy in Space. Click to start. Kurna, pieprzony Flappy Bird. O, już myślałem, że walnę. Nie wiem, jaki jest tutaj score. Odkliknąłem grę! Nie, no co? Ale chamstwo. Odkliknąłem grę! Wow! Charakter, o, collection. Co ja dostałem tutaj? dwieście pięćdziesiąt, nice. Na ulepszenia przyjdzie. Ale kurna, odkliknąłem! A fuck this. Muszę kurde klikać. Rąbać to idę za dzieci.
Okej. Ostatni ten. Eee, ostatni fast token wydany. Dobra, mogę w sumie polepszać charaktery. Why not? Zero kasy. Już nie odblokuję następnego dnia kolejnego minigame'a. Ale mogę jakiś challenge odblokować? No, jedynie level up zaraz, no ale to... Co to za ulepszenie? Autoklik? No, nawet spoko. I to mi klika w tle. To się zalicza, dobra, to jest nawet spoko. Mogę następnego dnia wykorzystać tego tokena na więcej pizz. Żeby autoklik wlatywał na luzie. To wtedy będę miał więcej, jeszcze więcej. W sumie można tak zrobić. Dobra. Otwórzmy te pięć prezentów. Może jakiś ciekawy charakter odblokujemy. Chyba nie. Sama pustka. Niestety. Całe te, wszystkie rary, żem już odblokował, więc... W challenge'ach raczej jeszcze nic nie odblokuję poza levelem może, albo i nie levelem. O, K siedemnaście charakterów musiałbym tutaj zyskać, a tu z pięćdziesiąt tysięcy razy kliknąć. A, dobra, to będzie akurat ciężkie, jeżeli chodzi o to. Ty z autoklikerem siedemdziesiąt sześć tysięcy zarobiłem jednego dnia? Ej, yo! No i już chyba nie zdążę. Ta kurna wyssał mi całą energię śmieć. No dobra. osiem tysięcy kasy. Nie jest to złe w sumie. Dzień dwunasty ostatni nasz. Gdzie ty to hakierujesz, wywalaj. E, myślę, że mogę to poklikać i autoklikera, albo w sumie to jest na czas. To klikamy jak najszybciej. Ile to jeszcze mi zostało? czterdzieści sekund, to przez... Serio? Dobra, poklikałem. trzydzieści tysięcy, nice, nie jest źle. Dobra, wezmę nagrodę. Me, take, I will take that. I spróbuję wymaksować Kill the Children.
Why, hello there, old sport.
Yes. Okej. Collect. I to masteruję, dobra. I mam teraz srebrną gwiazdkę na Kill Children. Może następnym razem wyrobię sobie gwiazdkę złotą na Exotic Butters? Who knows? Bo brązowa jest za jedno przejście, jeżeli się nie mylę. Srebrna może być za pięć, a złota może być za dziesięć. Tak obstawiam. Skupię się może na kolejnym odblokowaniu minigry w, w następnym odcinku, o ile następny odcinek będzie. Teraz sobie potwieram w sumie boxes. Czy coś ciekawego w boxes? Jest, rare charakter. Phantom Puppet. Epic! Nightmare Freddy, nice. A, czy macie jakieś specjalne umiejętności? Nie. Nightmare Freddy'ego ulepszę na drugi. Springtrap na czwarty. I może Phantom Puppet na czwarty. Why not? Eee, Characters. To jeszcze troszkę i będę mógł zdobyć trzydzieści prezentów. To się chyba najłatwiej zdobywa, jeżeli się nie mylę. <laughs> Z tego wszystkiego. Shadow Bonnie pewnie jest legendarny. Oraz Xor. Na legendarkę jest jeden procent. Damn. Jakieś prezenciki. No nic ciekawego w tym nie ma. Ty, ja zdobędę prawie sto... Ja będę miał prawie sto tysięcy pizz. Jeżeli poklikam jeszcze. What? Ej, jednego dnia jestem w stanie zrobić kuźwa sto tysięcy pizz. Kurde, szkoda pizz, kuźwa, na te pieniądze, które mi dadzą. To jest co najmniej dziesięć tysięcy. Okej. Czyli będę miał szesnaście tysięcy. Nie był to zły streak sześciu dni. To muszę przyznać. Odblokowałem rare, wszystkie rare charaktery. Do odblokowania zostały mi same epiki oraz legendarki. Myślę. Nie, epiki, epiki, speciale oraz legendarki. Z epików też już mam... Nie, nie mam jednego. Nie, nie mam dwóch. Nie, nie mam trzech. Trzy epiki jeszcze. Potem to oraz legendary mi zostaną. No dobra, ja myślę, że na tym, na tym, w tym momencie skończę. Znowu, jeżeli podobał wam się odcineczek, zostawcie fapkę. I guess, że dokończymy tego klikera czy coś. Spróbuję swojego szczęścia w Freddy Goes Fishing czy cokolwiek. Zobaczy się.
Why, hello there, old boy.